To są <laughs> bardzo rozbudowane praktyki. Chińczycy mieli również taką praktykę Fuji, czyli formę pisma duchowego. Zatem to, co późniejszy spirytyzm przyjął jako i nazwał pismem automatycznym, no to nie jest taki całkowity wynalazek, bo to jest jak gdyby odświeżenie starego. Nikt tutaj drugi raz prochu nie wymyślił. Po prostu wierzono, że osoba odpowiednio przygotowana fizycznie i duchowo jest w stanie wejść w taki trans i nawiązać tak głęboki kontakt ze światem duchowym, że świat ten niejako jej ręką wyda opinię, zgodę, odpowiedź. Wyda po prostu y, jakąś konkluzję dotyczącą wcześniejszych pytań. Że osoba może nie zostanie całkowicie przejęta przez ten świat duchowy, czy, czy przez ducha, tak jak w tym poprzednim rytuale, ale świat duchowy jest w stanie albo szeptać, co ma napisać, albo jest po prostu w stanie, no nazwijmy to symbolicznie, prowadzić jej rękę, tak? Że ona pisze automatycznie to, co życzy sobie istność duchowa, jakby stojąca za nią, czy też kierująca jej poczynaniami.